Myślę, że nie muszę specjalnie prowadzić jakiejś buchalterii, przeliczać, zastanawiać się. Jedno jest pewne, jeśli chodzi o statystyki. Najczęstszym słowem, jakiego używam w trakcie moich prezentacji, najczęstszym słowem, jakie wypowiem dzisiaj, jest słowo opera. Co ono właściwie oznacza? Oczywiście pochodzi z języka włoskiego, jak niemal cała terminologia operowa. I z kilka wyjątków, na przykład słowo uwertura, które pochodzi z francuskiego. Są nazwy różnych odmian, podgatunków operowych. Na przykład mogą się spotkać Państwo z taką nazwą jak Singspiel. Czarodziejski flet Mozarta to jest Singspiel. Po polsku to jest śpiewogra, czyli i śpiewanie, i gra, czyli mówione dialogi i śpiewane numery muzyczne. No dobrze, ale czym jest ta nasza opera?
Oh, diese guten Leute, ich liebe sie!
Te pierwsze opery, nazwijmy je sobie praopery, czyli powstające na przełomie wieku szesnastego i siedemnastego, nie nazywały się jeszcze opera. Wtedy to się nazywało fa- favola drammatica albo favola in musica, czyli baśń dramatyczna albo baśń muzyczna. Baśń do, przedstawiona na scenie albo baśń właśnie przedstawiona przy pomocy muzyki. Później pojawił się taki termin dramma per musica, czyli dramat muzyczny. A to dlatego, że opera powstała jako próba rekonstrukcji teatru starożytnego, teatru greckiego. Tym, którzy wymyślili operę, polecam Państwu nasz odcinek o, o tym, kto wymyślił operę. Otóż oni myśleli, że śpiewając sztuki, robią to tak samo, jak traktowali teatr starożytni Grecy, co nie do końca było, było prawdą. Stąd nazwa dramma per musica.
Kochani goście, wjechaliśmy dzisiaj.
A zaliczyli na mnie. Narzeczony siedzi jak na pogrzebie. Herman, proszę! Jestem głodny.
Termin opera pojawił się w latach czterdziestych siedemnastego stulecia i właściwie pełna nazwa tego zjawiska brzmiała l'opera lirica, czyli dzieło liryczne. Dzieło wykorzystujące śpiewaną poezję. Ale my dzisiaj posługujemy się zaledwie połową tego sformułowania. Opera, czyli dzieło. Nikt przecież nie mówi o Halce czy Strasznym Dworze. Straszny dwór, dzieło liryczne. Wystarczy opera i wiadomo, o co chodzi. Że chodzi o najpiękniejsze, jakie znam, i słowo, i zjawisko na świecie. Oprócz sernika. Najpierw sernik, później opera. Nie, opera, później sernik.
Chce mnie ściskać, chce całować, a jej ręka mrozi ziębi, mrozi ręka jej. Potem zechce mnie pochować, potem zechce mnie pochować, cóż ta zawsze wody głębiej zechce pochować mnie. Nie dla ciebie, krawiec młody, nie dla ciebie, krawiec młody, ty rusałko idź do wody.